Dziesiątki rzeczy walających się po biurku. Kilometry poplątanego kabla. Ciągle nie możesz znaleźć odpowiedniego śrubokręta. Masa płytek, ale nie ma potrzebnego elementu. Szukasz przez godzinę odpowiedniej śrubki.
Chyba czas na porządki. Witajcie po raz kolejny w moim warsztacie. Dzisiaj przedstawię Wam film, w którym pokażę kilka sposobów na to, jak uporządkować rzeczy w warsztacie. A jeżeli macie taki bajzel jak ja, to ten film jest dla Was. A więc zacznijmy od moich ulubionych szufladek, które właśnie teraz widzicie. A dlaczego są ulubione? Już Wam pokazuję. Szufladki kupujemy w takich segmentach po dziesięć yy, no, szufladek. I oczywiście, tak jak tutaj widzicie, mają możliwość łączenia. Tu są takie szyny od góry. Dzięki temu możemy je spinać w segment o nieograniczonych rozmiarach. Czemu tak je lubię? Ponieważ yy, szufladki są bardzo yy, poręczne. Dużo rzeczy się w nich zmieści. Są przezroczyste, także widzimy zawartość, która w nich jest. Kolejną ważną sprawą jest to, że nie musimy mm, zmieniać etykiety, jeżeli coś nalepimy. Jeżeli nie pasuje nam etykieta, miejsce przedmiotu, po prostu zamieniamy szufladki. Bardzo proste i przyjemne. I oczywiście je można z tyłu przykręcić. Są tam otwory do montowania na ścianie. No nie chcę teraz tego przestawiać. Niestety wadą jest ich cena, ponieważ za szufladkę trzeba zapłacić od złoty sześćdziesiąt do dwóch złotych nawet. Dlatego mam ich na razie tyle, a nie więcej. No i jak dla mnie to one są po prostu genialne. Tu jak widzicie akurat mam rezystory. No nie jest to sposób rewelacyjny, ponieważ cztery wartości znajdują się w jednym pudełku. Ale tak jak mówiłem, te pudełka mają swoją cenę, więc na razie nie, nie kupowałem aż tyle, żeby każdy rezystor miał swoją kieszonkę. Tam oczywiście niżej mam inne rzeczy. Tu mam na przykład jakieś tranzystory, MOSFETy. Tutaj mam diody zwykłe i szybkie, jednoamperowe, diody Zenera. I tutaj dochodzimy oczywiście tak przypadkowo do kolejnego sposobu na segregowanie elementów. Jeżeli mamy elementy, które rzadko używamy, a jest ich dużo, no to możemy zrobić to w ten sposób. Bierzemy takie woreczki strunowe i każdą wartość sobie opisujemy, wrzucamy do woreczka i możemy trzymać w jednej szufladce. To nam się nie pomiesza, jeżeli to często nie wyciągamy, to te worki też długo wytrzymają. I w ten sposób na przykład mam diody.
Oraz jak tutaj zobaczycie, to mamy coś więcej. Kondensatory Pico. Jest ich tu naprawdę sporo. Każdy ma swój osobny woreczek z opisaną wartością. Nie jest to tragicznie znaleźć jak trzeba. Kolejną przydatną rzeczą, jaką teraz tutaj prezentuję, to jest listwa magnetyczna. Akurat ProLine'a, no nie robię reklamy, tylko taką mam. Do czego ona służy? No, układania kluczy raczej niezbyt, ponieważ yy, chodzi o to, że jak mamy tego dużo naukładane tutaj, to popatrzcie, co się dzieje. Wszystko zaczyna nam się rozwalać. Będziemy chcieć wyciągnąć jeden śrubokręt, to, to, to po, przy okazji możemy poruszyć inne. No i nie mówiąc o tym, że zjeżdżają, przekręcają się. To jest taka listwa, która raczej służy do chwilowego odłożenia narzędzia, jeżeli robimy, żeby nam się nie walało po stole. Raczej ucinaczek na moich doświadczeniach nie proponuję tutaj trzymać, ponieważ jak odcinamy potem te druciki, to namagnesują nam się, wszystko się lepi do ucinaczek. A może to jest zaleta, zależy jak to woli. Następną rzeczą, na którą wpadłem, to są takie pojemniki na żywność. To możemy kupić w prawie każdym sklepie, gdzie mają artykuły przemysłowe i spożywcze, jakichś takich samoobsługowych. Te pojemniki mogą być różnej wielkości, wysokości. Tu mam większy. No i w tych pojemniczkach oczywiście też są pokrywki. Dzięki temu mamy przezroczysty pojemnik, widzimy, co w nim jest. Mamy ich kilka, więc możemy je sobie poukładać jeden na drugim i dużo rzeczy tutaj zmieścić. Co na przykład, nie wiem, kondensatory elektrolityczne, których, które są duże, jakieś dławiki. I to jest całkiem fajne. Tak jak już jesteśmy przy pudełkach, to polecam coś takiego. trzydziestolitrowy pojemnik z tworzywa, który na przykład wykorzystam do pakowania moich płyt głównych, z których wyciągam, wylutowywuję różne elementy. W takim pudełeczku poukładane nie będą nam się walały po warsztacie. Oczywiście też takiego typu organizery możemy wykorzystać. Jest trochę miejsca, przedzielone pojemniczki, w których szybko znajdziemy to, co chcemy.
A teraz może jakiś domowy sposób na pojemniki ze słoika. Oczywiście najlepiej, jeżeli tych słoików jest kilka jednakowych. Sprawa jest prosta. Bierzemy nakrętki, kawałek jakiejś ładnej deski, przykręcamy nakrętki obok siebie wkrętami. Oczywiście najlepiej, jeżeli wszystkie słoiki mamy jednakowe. Nie każdemu to może się podobać, ale jest bardzo praktyczne i tanie. Potem taką przyklejoną, przyklejone pokrywki zawieszamy i po prostu zakręcamy do nich słoik i on sobie nam wisi. I tam mamy jakieś śrubki albo inne elementy, które łatwo, yy, mamy do nich łatwy dostęp i są widoczne. Oczywiście ja teraz tylko pokazuję, bo w ten sposób będę u siebie wykorzystywał, ale go jeszcze nie mam. W kolejnym etapie porządkuję śrubokręty. Oczywiście one mogą leżeć sobie w takim pudle jak tutaj u mnie, ale jak potrzebuję szybko znaleźć jakiś śrubokręt, to nie jest to prosta sprawa. Ja to zrobię w ten sposób. Oczywiście taką yy, też można kupić sobie taką podstawkę pod śrubokręty. Nawiercamy otwory. Oczywiście warto to przemyśleć wcześniej, rozrysować sobie albo zlecić to komuś, żeby nam nie wyszedł taki kicz jak mi, i zawiesić sobie takie coś. Na moje kable nie mam jeszcze za bardzo sposobu, ale na pewno przydają się takie wieszaki jak tutaj, niekoniecznie wkręcone w ścianę. Można łatwo zawiesić te kable, które najczęściej używamy, na przykład takie krokodylki, żeby ich oczywiście nie było za dużo, bo znowu będziemy mieć problem. I można mieć całą tutaj ścianę z kablami w ten sposób poukładanymi. Kolejny patent na poukładanie sobie rurek termokurczliwych. Akurat pojemnik z płyt C D nie tylko do tego może się przydać, jak widać. No, tniemy sobie te termokurczki na krótsze odcinki, układamy. Ewentualnie możemy sobie wyciąć tutaj okienko, żeby dostać do tych krótkich kawałków. I mamy takiego kwiatka w warsztacie. Ciekawym rozwiązaniem może być także taka miska. Nie jest to zwyczajna miska, jest to miska magnetyczna. Tutaj mamy przyklejony magnes, no nie pokażę go. Jest zrobiona z takiej fajnej nierdzewki. Do czego ona się może przydać? Otóż jak rozkręcamy na przykład laptopa, mamy masę drobnych śrubeczek, które oczywiście od razu nam się rozlatują po całym stole, gdzieś przyczepiają się do namagnesowanego śrubokręta, którego jak odkładamy, wyrzucamy sobie śrubki, albo nie wiadomo co się z nimi dzieje. Nigdy ich nie ma.
Wtedy oczywiście taka miska jest świetna. Wrzucamy po prostu elementy. No i one nam tutaj już nie wypadną z tej miski. Wszystkie są na swoim miejscu. Nie ma opcji, żeby czegoś brakowało. Taka miska droga nie jest, chyba dwanaście złotych za nią dałem, ale jeżeli nie chcemy wydawać tej kasy, możemy zrobić sobie wersję własną. Wystarczy pokrywka od kalafonii, magnes neodymowy z dysku i już mamy miskę o podobnych właściwościach. Potem wystarczy odłączyć magnes i śrubki nam wylatują. To nie koniec zabawy z magnesami. Oczywiście można tutaj wykorzystać listwę moją magnetyczną na walejące się kable od zasilacza. Trzyma się nam ładnie na listwie magnetycznej. Mamy kabel zawsze pod ręką. Ewentualnie możemy przykręcić do czegoś takie magnesy neodymowe. No i tak samo momentalnie krokodylek jest tutaj odkładany i on się nam trzyma. Mam nadzieję, że moje porady chociaż troszeczkę się podobały. Jeżeli komuś pomogłem, to cel tego filmu został zrealizowany. Jeżeli macie jeszcze jakiś pomysł na y, układanie rzeczy w warsztacie, piszcie pod filmem. Dzięki.